Grace, wychodź. Już. Proszę nie rób tego. Wychodź, mówię. Trzymał ją na muszce. Wparował do środka. Odbiło mu. Mówił, czego chce? Tak. Zabić nas oboje. Odłóż broń. Nie zrobię tego na twoich oczach. Czego? Dałem ci szansę. Sam wybrałeś. Błagam cię, Eugene. Nie ruszaj się. Dawaj łatwiej ci, na pewno trafisz. Posłuchaj, nie chcesz tego. Spójrz na mnie. Nie wiesz, co to znaczy kogoś zabić. Nie zapomnisz tego do końca życia. Daj spokój, proszę. Strzelałeś kiedyś? Pewnie nie. Nie rób tego. Do wyjdź, mówię. Jest, Jest bardzo głośny, ma duży odrzut. Na co czekasz? Strzela, jak chcesz. Nie, no, dawaj sukien, synu.